Hej, z tej strony Klaudia Kupiec i miło mi widzieć Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja właśnie zamówiłam taksówkę, bo wybieram się do Ewy, która jest absolutnym mistrzem w tworzeniu słodkości. I postanowiłam, że mam taką znajomą, a ja nie potrafię nic piec. Więc jest to idealny moment, aby Ewa nauczyła mnie piec. No dobra, jesteśmy. Co prawda się spóźniłam prawie pół godziny, więc dramat. Nienawidzę się spóźniać. Dzień dobry. Wow, jak pięknie! Jestem już u Ewy w jej pięknym studio. Ewcia teraz nagrywa sobie przebitkę, bo mamy tutaj profesjonalny plan zdjęciowy i zabieramy się za pieczenie. Chociaż nie, my nie będziemy piec.
Nie, no way dzisiaj.
Okej, jest to przepis z Ewy e-booka No Bake, więc zabieramy się za robienie słodkości. No i jesteśmy już z Ewcią. Ewę znajdziecie na Instagramie pod nazwą Ciastka z kremem i ona jest odpowiedzialna za to całe zamieszanie, które tutaj mamy, bo dzisiaj będziemy, tak jak już wspominałam wcześniej, nie piec, tylko co w zasadzie będziemy robić? Batoniki, które będą na maksa kolorowe i wyglądają pysznie i wierzę, że smakują tak samo pysznie, jak wyglądają, ale właśnie nie będziemy ich piec, tylko chłodzić.
Tak. Zaczniemy sobie od takich naprawdę najprostszych rzeczy, takich, że czasem jak sobie myślę o przepisach takich jak ten dzisiejszy, to tak myślę, że w sumie nawet trochę tak głupio, że to jest aż takie proste, bo mamy 3 składniki i właściwie zero roboty, ale to wcale nie znaczy, że to jest gorsze niż takie bardzo zaawansowane przepisy.
Idealnie.
Ja uwielbiam takie proste rzeczy, bo jak nie ma się czasu za bardzo albo właśnie jakichś umiejętności czy sprzętu, bo właściwie żadnego sprzętu nie potrzebujemy dzisiaj, to one są idealne do tego i są idealne do tego, żeby zacząć swoją przygodę z pieczeniem albo nie pieczeniem, jak akurat dzisiaj zrobimy.
No właśnie chciałam powiedzieć, że dla mnie to jest super opcja, żebym się nie zraziła, że taki prosty przepis na początek będzie na pewno dobrym rozpoczęciem tej mojej przygody z tworzeniem słodkości, bo gdybyś mi wyskoczyła z jakimś skomplikowanym przepisem, bardzo możliwe, żeby mnie to przerosło i gdzieś tam bym się zniechęciła.
Tak, tak. 100%. Tak, to jest bardzo frustrujące, jak się próbuje coś robić i to nie wychodzi, więc zaczynanie od zaawansowanych przepisów to jest coś, co ja zawsze odradzam, bo faktycznie można się właśnie zniechęcić i jak z każdą taką manualną rzeczą to wymaga jakiegoś tam treningu i najlepiej zaczynać od najprostszych rzeczy, a potem przechodzić do bardziej zaawansowanych, więc później się czekają gorsze rzeczy, gorsze, trudniejsze trochę, ale wszystkie będą fajne.
<laughs> Okej.
Do stworzenia tych batoników będziemy potrzebować raptem trzech składników. Pianek marshmallow, masła i płatków śniadaniowych. To są jakieś amerykańskie płatki śniadaniowe?
Tak, to są amerykańskie Fruity Pebbles, czyli jedne z moich ulubionych. Oczywiście domyślam się, że nie każdy ma możliwość użycia takich płatków, więc tak naprawdę możecie ten przepis sobie zrobić z dowolnych płatków śniadaniowych, takich, jakie lubicie najbardziej. Te są takie drobniutkie, są kolorowe i owocowe i są w ogóle wspaniałe, ale no jeżeli nie będziecie mieli możliwości zrobienia z takimi, to po prostu wybierzcie jakieś swoje ulubione.
Bo gdzie w ogóle je można kupić? Bo ty je kupowałaś w Polsce?
Ja je zamawiam, tak, zdarzają się w Polsce w sklepach z amerykańskimi słodyczami, w Kuchni Świata, ale też można je zamówić przez internet, więc jak ktoś ma ochotę, polecam ogólnie bardzo, bo są piękne i pyszne, ale pamiętajcie, że jak nie macie takich, to użyjcie innych.
Okej. No dobra, to zabieramy się za przygotowywanie słodkości i pokażemy Wam cały proces.
Oczywiście Ty będziesz wszystko robić, ja Ci będę mówić, bo to chodzi o to, żebyś Ty się nauczyła, chociaż naprawdę no, w przypadku tego dzisiejszego przepisu to ciężko mówić o...
Okej. No podejrzewam, że Ty już robiłaś to nie raz, więc...
Zdarzyło mi się kilka razy, przyznaję.
<laughs>
Od czego zaczynamy? Od rozpuszczania pianek z masłem. Ja polecam zawsze te pianki rozdrobnić, bo wtedy dużo szybciej się rozpuszczają.
Okej.
Bardzo polecam użycie nożyczek do tego, tylko najlepiej, żeby to były takie nożyczki specjalne do kuchennego zastosowania.
Nie szkolne.
Tak, bo krojenie pianek nożem nie jest za łatwe, więc w ten sposób po prostu kroimy je na przykład na 4, żeby to były takie faktycznie małe kawałeczki.
<laughs>
Chyba że kupicie takie mini pianki, to one już w ogóle są super wygodne. Mamy pianki w misce, pięknie pokrojone przez Klaudię, możesz wrzucić masełko.
I to masło też na mniejsze części, czy w całości?
Możesz, jeżeli jest wystarczająco miękkie, to możesz je trochę rozdrobnić, bo też się dużo szybciej roztopi.
A, jest spoko. No dobra. Dokładnie.
I dodamy sobie jeszcze jedną rzecz, nie traktuję go nigdy jako taki składnik, składnik, ale dodamy sobie trochę soli, żeby zrównoważyć tą słodycz pianek.
Okej. W ogóle chyba sól też ma do siebie to, że wzmacnia smak, nawet jeśli coś jest słodkie, nie?
Tak. Wzmacnia i równoważy. I jak masz coś bardzo słodkiego, dlatego słony karmel jest, wiesz, wszyscy tak kochają słony karmel, bo on nie jest wyłącznie słodki, tylko ma taką głębię zupełnie inną niż karmel bez dodatku soli, więc to jest dla mnie szczerze najważniejszy składnik taki, który do wszystkiego dodaję. Im słodsza rzecz, tym więcej tej soli i to ogromną różnicę robi.
Okej.
Więc taką szczyptę soli zobaczmy.
No właśnie, zawsze się zastanawiam, co dla kogo znaczy szczypta, tyle.
No to właśnie, zobaczmy.
To jest dla mnie szczypta.
No to jest szczypta.
Tak?
Możesz tak odrobineczkę więcej, ale to jest właściwie tak, to jest szczypta.
Okej. Boże, Ewa ma nawet sól różową.
Wrzucamy to teraz do mikrofalówki i właściwie wracamy dopiero jak całość będzie rozpuszczona.
Mikrofali.
Pamiętajcie, żeby nie przegrzać tej masy, żeby jej nie gotować jakoś super długo. Jeśli nie macie mikrofalówki, to garnuszek na bardzo, bardzo małym ogniu albo na najmniejszej mocy indukcji i mieszamy cały czas, pilnując, żeby się nie przypaliło, to jest bardzo ważne.
Okej.
Wrzucam.
I włączam.
To chyba ja powinnam wrzucić, no ale dobra.
Czekajcie, czekajcie. I tego nie było.
Więc wrzucam.
I zobaczmy.
Coś takiego się zrobiło.
Tak, myślę, że już wygląda to mniej więcej tak. Więc teraz po prostu to wymieszaj dokładnie, żeby się wszystko ze sobą połączyło.
Yeah. Jest to bardzo satysfakcjonujące.
I tutaj akurat, jak już mamy rozpuszczoną tą masę piankowo-maślaną, to będziemy działać szybko, dlatego że ona będzie zastygać dosyć szybko właśnie.
Okej.
O, i super, teraz jest super.
Yeah.
Co prawda jest ładna i różowa, ale myślę, że nie zaszkodzi dodać jeszcze różowego barwnika, żeby była bardziej różowa.
Okej. Ale nie jest to taki wymagany produkt.
Więc nie jest to konieczne, jasne, jeśli nie macie barwników spożywczych, nie musicie, albo jeśli w ogóle nie jesteście fanami używania barwników spożywczych, to absolutnie nie musicie, ale my sobie dodamy, bo możemy.
Dokładnie i zawsze możecie przetestować barwniki spożywcze Ewy z jej kolekcji.
No i już wspomniałaś. <laughs> Jeszcze nie są do kupienia, ale bardzo niedługo będą, więc faktycznie użyjemy sobie, no bo jak możemy, co nam zabroni.
No jasne.
Na razie krople.
Jas.
I teraz ja pozwolę sobie być Twoją asystentką i Ci będę wsypywać płatki, bo to trzeba robić, no właśnie, robimy to razem, bo będzie dużo szybciej.
Ja już czuję, że to robi się coraz gęstsze.
Bo to mieszanie płatków z masą jest faktycznie ważne, żeby to zrobić jak najszybciej.
Okej, to tak zróbmy. Szybko.
W ogóle jak pajęczyna wygląda.
Tak.
Że te pianki są jeszcze rozpuszczone i ciągną się takie włosy z tego. I teraz będziemy już wkładać tą masę do foremki.
Genialne. Okej.
Silikonowej najlepiej, bo później dużo łatwiej jest to wyjąć. Olej albo na rękawiczki, albo na dłonie, tak żeby nie przyklejała nam się ta masa.
No dobrze.
I teraz wyjmujemy po prostu taką kulkę tej masy i wkładamy, dociskamy do foremki.
Za dużo się...
Kurczę, muszę kupić różowe rękawiczki.
Różowe, no właśnie.
No.
Chociaż słuchaj, do logo też ci pasuje. W miarę.
No tak, ale jednak wiadomo, że różowy to różowy.
Nie jest to ten odcień, co prawda, niebieskiego.
No, dobra, no następny raz będę miała różowe.
Dobrze.
I tak.
Czyli będzie następny raz, słuchajcie, bo zrobimy z tego taką miniserię i z każdym filmem, każdym moim przyjściem tutaj do Ewy będziemy utrudniać trochę i podnosić poziom.
No oczywiście. Tak. Nawet zrobię Ci certyfikat pod koniec ukończenia kursu ciastek z kremem.
Okej.
A co?
Dobrze.
My to sobie włożymy do zamrażarki, żeby ten proces stygnięcia był szybszy. Jeśli Wam się nie spieszy, to wystarczy włożyć do lodówki. Myślę, że taka godzinka powinna wystarczyć, żeby to wszystko zastygło i żeby na tyle stwardniały te nasze lody na patyku, żeby ciepłe lody właściwie można powiedzieć, że robimy.
A, okej. Czyli jest to szybka akcja.
Tak, tak.
Skoro robi się w moment, a potem tylko godzinę robi, godzinę chłodzi.
Nawet nie... Tak, jeszcze nie schłodzone.
Mega cute.
Chłodzimy i wracamy.
Minęło z chyba 15 minut w zamrażarce i zabieramy się za wyjmowanie. Tak jak Ewa wspominała wcześniej, w lodówce należy to trzymać około godziny, ale z racji, że lecimy jeszcze na event zaraz, to włożyłyśmy do zmywarki, <laughs> o Jezu, do zamrażarki i właśnie wyciągamy. Jestem ciekawa, jak to będzie smakować i przyznaję, że jestem głodna, bo przyszłam bez śniadania, więc idealnie.
Ja też.
Yes!
Wyglądają tak, są super śliczne, kolorowe.
Tak, ale myślę, że nawet gdyby nie było barwnika, to też by super wyglądały, nie?
Tak, tak. Zupełnie nie jest to jakieś niezbędne, więc zróbcie tak, jak macie ochotę, to co próbujemy.
Tak.
Cheers.
Cheers. Ale pyszne. I w ogóle ta konsystencja jest super.
Ciągnąca. Ja mam obsesję na punkcie tego, naprawdę.
Przepyszne.
Poszło Ci znakomicie.
Przyjemność po mojej stronie, serio. Bardzo się cieszę, że się złapałyśmy. I na pewno I na pewno to nie było nasze ostatnie spotkanie.
Piąteczka za pierwsze zadanie.
To już wiem.
Widzimy się na następnym odcinku z następnym przepisem. Już zaczynam myśleć, co tam Ci kombinować. Dziękujemy, że nas oglądaliście. Mamy nadzieję, że wypróbujecie sobie ten przepis, bo naprawdę jest to jedna z absolutnie moich ulubionych rzeczy.
Koniecznie.
Do zobaczenia w takim razie.
Do zobaczenia. <laughs> Ja cały czas mówię z pełną buzią.
Ja też coś.
No dobra, pojedzone i lecimy na event. Dzięki, Ewcia, jeszcze raz za śniadanie i za to, że mnie tutaj zaprosiłaś.
Ja dziękuję.
A tak prezentują się nasze stylóweczki.
Ja dziękuję, było super.
Proszę bardzo.
Ja też mam torebkę, żeby nie było.
<laughs> To lecimy.